Witam serdecznie w kolejnym odcinku edukacyjnej serii Pat and Rub. Dzisiaj gościmy w laboratorium. Do laboratorium zaprosiła nas Alina i Ewa i wspólnie z nimi spróbujemy przygotować szampon. Mam nadzieję, że będzie się to Paniom podobało. Laboratorium to naturalne miejsce każdego chemika i jest to miejsce absolutnie magiczne, gdzie z niczego, z jakichś pojedynczych substancji, który, po których nawet się tego nie spodziewamy, powstaje potem coś zupełnie nieoczekiwanego. No, w przypadku kosmetyków to to zwykle powstają emulsje, jakieś żele, płyny. To jest cała y, biblioteka próbek, które otrzymujemy od producentów surowców. Są tutaj, no nie wszystkie z tych surowców są, y, są użyte do, do, y, w kosmetykach, w recepturach kosmetyków Pat and Rub, no dlatego też, że są to próbki. I my dopiero tu w laboratorium postanawiamy, czy one mogą się tam znaleźć, czy nie. Ale możemy zobaczyć, jakie są piękne, to są kolorowe granulki. Tu na przykład mamy ekstrakt y, y, organiczny, ekstrakt bio z wiśni, który w ogóle nie jest wiśniowy, jest klarownym, przejrzystym płynem. A masło babasu już jest składnikiem receptur y, linii pielęgnacyjnych Pat and Rub i wygląda w ten sposób. Nie włożę do niego palucha, bo nie można. Trzeba to zrobić szpatułą, ale on właśnie znajduje się w skrabie. W tym i w każdym innym skrabie. Mamy tu całą kopalnię cudnych, ciekawych rzeczy i do tego świata dzisiaj Was zaprosimy. Zgodnie z obietnicą zapraszamy do obejrzenia kilku ciekawszych, no może nie takich najciekawszych, ale bardzo ciekawych surowców, które otrzymujemy w próbkach i z tego będzie nam łatwo właśnie Panią pokazać. Mamy tutaj ekstrakty, na przykład ekstrakt cytrynowy, organiczny ekstrakt cytrynowy Lemoneco, który stosujemy do recep- w recepturach Pat and Rub i spróbujemy go Panią pokazać. Nawet chyba nie ma potrzeby przelewać. To jest taki żółty płyn, no, czegoż by się można spodziewać po cytrynie, no jest żółty. I przelejemy je na szkiełko. Przelejemy go na szkiełko. No jest taki, niewiele tu widać, ale jest to taki ekstrakt cytrynowy, bardzo rozjaśniający, bardzo cenny w recepturach Pat and Rub. Mamy jeszcze bardzo ciekawy ekstrakt z liści oliwek. Stosowany, przeciwdziałanie ma przeciwzapalne, w ogóle bardzo ceniony, obecny w całej serii Sweet, łącznie z szamponikiem dla dzieci, bardzo łagodzący. Tu mamy bardzo ciekawy, tak, bardzo ciekawy <laughs> ekstrakt, który dzisiaj będzie, posłuży nam do produkcji szamponu. To jest ekstrakt z kurkumy. I właśnie kurkuma nadaje mu taki odcień, taki zapach, taki kolorek.
Co jeszcze możemy pokazać? Bardzo ciekawa rzecz. <clears throat> Substancja, która jest proszkiem, w takich, takich maleńkich granulkach, ale wymieszana z wodą będzie naszym zagęstnikiem. Stanie się żelem. Jest proszkiem, będzie żelem, obecna oczywiście pochodzenia roślinnego. Ta powstaje biotechnologicznie i ona zagęszcza szampony oraz żele, po to, żeby nam się nie wylewały od razu z butelek. Wygląda to mniej więcej tak. Bardzo ciekawy emulgator, bo emulgator, no właściwie same nie wiemy, jak, jak sobie wyobrazić emulgator. Emulgator ma za zadanie połączyć w emulsji fazę wodną z olejową, żeby się nie rozdzielała, no żeby krem był, był, był trwały i żeby na przykład nie jak w sosie winegret, że jak go odstawimy, to oddzieli się faza wodna od olejowej. To właśnie emulgatory mają takie, takie działanie, żeby mają je połączyć. Natomiast to jest koemulgator, taka substancja roślinna ze wszystkimi możliwymi certyfikatami, która ma postać takich właśnie peletek. A, i gwoździe nam zostały. Zostały nam bardzo ciekawe masła. Masła, które żałujemy, że nie możemy Paniom pokazać zapachu, bo pachną pięknie, pomarańczowo. To jest masło pomarańczowe, które mamy w ustach. We wszystkich produktach do ust, w, i w skrabach, i w... O, pokażę masło. I możemy się nim spróbować wysmarować. Można na usta, ale ja już nie będę, bo będę... Ono się pięknie rozsmarowuje. Przepięknie pachnie i smakuje pomarańczką. Jest pomarańczowe, czyli nie jest, nie jest y, y, produkty tej serii pomarańczowej nie muszą być niczym dobarwiane, ponieważ bazą jest właśnie to masło. To co, pokazałyśmy surowce, czy takie przykłady, yy, przykłady surowców. Może spróbujemy zrobić obiecany szampon. Chciałyśmy troszkę odczarować pojęcie chemii, bo tak nas to boli. Yy, chemia kojarzona jest, chemia piękna dziedzina, kojarzona jest z, z czymś nie do końca e, korzystnym. Mówi się, że coś jest chemiczne, czy pochodzenia chemicznego. E, Alina słusznie ostatnio zauważyła, że trzeba odróżniać chemiczny od syntetycznego, co też nie znaczy, że wszystko syntetyczne jest niekorzystne. Pokażemy dzisiaj Paniom, że z surowców, które mają wzory chemiczne, bardzo chemicznie brzmiące nazwy, są to surowce pochodzenia roślinnego i że może z tego powstać produkt naturalny, który często ma certyfikat naturalności. Chemia to jest bardzo piękna dziedzina i nie należy jej tak z góry oceniać niekorzystnie. Do szamponu. Robimy szampon. Szampon przygotuję Ewa i Alina. One tu mają w zeszycie z truskawką. Bardzo ważnym dla nas zeszycie.
Tak, mamy, mamy taki magiczny zeszyt, w którym wypisujemy wszystkie e, receptury w fazie jakby roboczej. Te próbeczki sobie, o proszę, i to jest zeszyt, który jest dopiero prowadzony od czerwca.
Bardzo ważne.
Proszę, ile zostało zrobionych receptur.
Tak, próbek.
Tak, próbek. I dopiero te próbki trafiają do, e, do pań z Aromedy, które często oczekują od nas <laughs> bar-
Będzie o nas źle. <laughs> Nie jesteśmy takie ostatnie.
oczekują od nas cudów, ale niestety
Ale wy robicie cuda, no więc jakich nie oczekiwać. Robią cuda i proszę nie myśleć, że my tylko na zeszytach, komputery też mamy, ale zeszyty uważamy, że mają ponadczasową wartość.
zwłaszcza z truskawką.
Zwłaszcza z truskawką.
<laughs>
No dobra dziewczyny, to co? Bazą, szam- znaczy nie bazą, ale bardzo ważnym składnikiem szamponu jest woda. I trzeba teraz ją odważyć, odpowiednią ilość, co tutaj sprawnie zrobi nasza Ewa. Ewa jest bardzo precyzyjnym inżynierem. A w laboratorium, jak e, e,
Przy rozwichrzonych umysłach potrzebna jest <laughs> osoba, która jest tak bardzo poukładana.
potrzebna jest zrównoważona i to jest jedno, to jest wspaniałe miejsce, gdzie pośpiech jest bardzo niewskazany. Więc w kontraście do biznesowych zachowań.
Tak, teraz tutaj na, naważana jest guma guarowa, która troszkę tutaj zagęści szampon, a dodatkowo jest to wspaniały kondycjoner dla włosów. Ułatwia rozczesywanie i takie włosy są bardziej przyjemne w dotyku, śliskie. Następnie musimy wyregulować sobie pH. Tutaj Ewa doda mm, odpowiednią ilość kwasku cytrynowego, aby zakwasić. Po zakwaszeniu już widać zmianę, jak ładnie wyklarowała właśnie ta woda z tą gumą. Dodajemy kolejne składniki takie yy, wspomagające. Akurat tutaj jest sodium phytate. Jest to taki związek chelatujący, który wiąże jakby wolne jony z wody, aby one później w szamponie nie płatały nam figlów. Substancję teraz tutaj nawilżającą, która doskonale nawilży włosy.
Ona jest płynna. Mhm.
Mhm. W postaci roztworu, tak.
I w następnej kolejności dodajemy najważniejszą substancję, a mianowicie substancję myjącą, detergent. Jest to związek anionowo-czynny, amonium lauryl sulfate, który mimo tej swojej nazwy dosyć skomplikowanej jest związkiem naturalnym.
Tak, i ma certyfikaty. Są siarczany pochodzenia całkowicie syntetycznego i pochodzenia roślinnego. Pat and Rub stosuje te roślinne z racji swojego profilu. Właśnie ten, który jest w naszej zlewce, jest certyfikowany przez Natru na pewno, bo to, to, to mamy, i yy, oraz najprawdopodobniej przez EcoCert również. Jest to związek pochodzenia naturalnego, roślinnego.
Teraz dodajemy zapach, dzięki któremu te wszystkie produkty cudownie pachną, a my to czujemy tutaj.
Pachną, pachną. Żałuję, że czujemy. Zapach jest bardzo subtelny, cytrusowy. Bardzo ładny. I proszę, od razu widać reakcję. Prawda? Jest zgęstnienie.
Tak, teraz dodajemy kolejny środek yy, powierzchniowo czynny, kolejny detergent.
Detergent.
Jest to bardzo delikatny yy, glukozyd laurylu, substancja, która yy, działa bardzo łagodnie, myjąco, natomiast yy, jest też, poprawia reologię naszego szamponu, tworzy się piękna piana. A na koniec, no jeszcze nie na koniec, ale <laughs> dodajemy substancję, która troszkę nam szampon dodatkowo zagęści, ponieważ właśnie z tymi naturalnymi szampon, szamponami jest różnie. To jest to też naturalny, naturalna substancja, która ma za zadanie nam zwiększyć lepkość formulacji. No i teraz dodajemy środek konserwujący.
A, konserwa, tak?
Używamy tutaj w naszych produktach e, mieszaniny substancji, która jest dozwolona przy stosowaniu w kosmetykach naturalnych.
Mhm. I co? I aktywny? I teraz nabierze koloru.
Tak, i teraz dodajemy, akurat to jest substancja, którą panie używają w, w szamponie do włosów blond, czyli do włosów dla utrzymania e, koloru, w takim pięknym kolorze blond. I tak naprawdę ten szampon, który tutaj otrzymałyśmy, jest taką próbką gotową poza, poza jedną sprawą, a mianowicie trzeba zmierzyć teraz P H.
A, jasne. Zrobić kontrolę.
I P H szamponu powinno mieścić się w zakresie pięć, pięć i pół. I właśnie to jest korzystne dla, zarówno dla formulacji, jak i dla włosów. No i widać właśnie, że otrzymaliśmy takie właśnie P H.
To jest nasz wyprodukowany wspólnie szampon. Potrzebuję jeszcze chwilki na odstanie. Teraz jest taki spieniony i pobudzony, ale po dwóch dobach, po dobie, dwóch, będzie, stanie się taki śliczny i klarowny. Taka właśnie próbka trafia do nas, do Pat and Rub, do oceny. Próbujemy nią myć włosy, sprawdzać właściwości pielęgnacyjne, sensoryczne, jak czy, czy nam się podoba i czy taki mógłby zostać. Natomiast druga część, ta, która zostaje w laboratorium, koleżanki przesyłają do wszystkich wymaganych prawem badań. I jak już produkt ma takie badania i wszystko wypada korzystnie, to powstaje już produkt. Ostatnim etapem jest zapakowanie go w tuby i to jest dokładnie, wyprodukowałyśmy dzisiaj wspólnie szampon do, do włosów jasnych, do włosów blond. Tak wyglądający. No oczywiście zanim ten cały, zanim szampon stanie się takim gotowym produktem, no trzeba zrobić etykiety, trzeba opracować skład inki na podstawie receptury. To wszystko się dzieje równolegle, ustalić tekst etykiety, potem ją wydrukować, nakleić i zachęcić do używania. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się Paniom podobało. Mam nadzieję, że będziecie Panie teraz jakby miały inne czy cieplejsze spojrzenie na, na różne preparaty kosmetyczne, które w sumie no, zawsze będą chemiczne. Zachęcam do oglądania naszych kolejnych odcinków. Pozdrawiam serdecznie.